Zobaczymy, jak ta katana zadziała dzisiaj.
No w taką pogodę.
Nie, ja tą katanę w domkach tylko używam.
No ale w taką pogodę to też będzie...
No.
To nie ja.
Ja też nie. Do ciebie?
Nie.
Kurwa, to są dwa teamy.
To.
Taku.
A, ty strzelasz, że oni we mnie.
Spieprzaj, spróbuj spieprzyć.
No, próbuję. A, to była ona.
Tu ją jebłeś?
Ta. Ja bym spróbował się na wóz rzucić i wziąć sobie umiejętność, żeby odnowić sobie życie.
A jak daleko wóz jest? O kurwa, ten miał uppercuta, ty. Ja zostanę przy tej katanie. To skocz po wóz.
No idę, idę. Bo mam same duże.
Ale nie pamiętam, które to było. Środkowy, nie?
No.
No i nie mogę znowu. Dlaczego? Dlaczego nie mogę tego wziąć? A związano się pisze, że już jestem związany z tym paktem. Ciekawe.
To może z jakimś innym jesteś, weź sobie zobacz.
No ale... No właśnie, że nie.
Nie jesteś z żadnym?
Nie. Nie rozumiem.
A może twoja postać miała przy... Zaraz, czekaj.
No tak, ona ma, to jest Felix. Ona już ma przepisane, ale nie daje jej nic.
No to...
No nie rozumiem, tylko punkty ma czy coś.
Czyli chuja ci da to, że ich przeszukasz?
No.
To możemy jeszcze iść na kółko awaryjnie.
No idę jeszcze, idę przeszukać, ale tego co zabiłem.
Ja idę na wóz przy dokach.
Nic z tego.
Czyli czterech już jest mniej.
O. No to by wychodziło.
Czyli już chuj nie teamy zostaną.
Jak już to może być solo. Najwyżej.
Nie no, jeszcze w sumie dwa teamy powinny zostać. Ale to na dwa bossy to... Gospodarstwo, nie?
Mhm.
Ale tu ktoś był.
Czyli jeden team tu jest na pewno. Chcesz po to HP skoczyć, czy nie?
No przydałoby się, bo jeden duży mam mniej. Dwa duże mi zostały. Więc nie wiem ile.
No to masz stówę, to cię wszystko ściąga.
No.
To na kółko zaraz podlecimy. Dobra, jezioro, jeden boss. To sobie najpierw zrobimy tego. To Wron jest tyle obok niego. Ty rzepczepa jeszcze masz, nie?
Tak.
Masz?
Tak, tak.
Full HP?
Tak.
Kościół drugi boss. No dobra. Zapomniałem, że tą szybką amunicją to się w ziomka celuje, nieważne jak daleko jesteś.
Mm.
A ja przed niego celowałem i nie mogłem nic trafić. Ale to pust. To może nie będzie?
Boss gdzie jest? Na dole.
Poczekajmy, aż oni stąd wyjdą. Ja mogę im na daleko jeszcze spróbować to zajebać. Co ty na to?
Jak chcesz.
No bo na dół nie mamy co się pakować, bo nie wiemy, co oni mają nawet.
No nie, nie wiemy.
Ale zaraz się dowiemy, czekaj. Lecę żuczkiem. Wrony wystraszę. Jednego tylko widzę. Jest jeden, możemy tam spróbować coś podziałać. Co ty na to?
No to wchodzimy, nie? No przynajmniej próbujemy wejść.
Jeden leżał, a jeden żył.
A gdzie był?
Tamta strona.
Uważaj. Ja go to nie widziałem i...
Jest tu. Spieprzaj. On jest na górze.
Aha, uciekł. Trochę.
Tu Reditum gdzieś było, to se weź. On zjebał strasznie.
Mhm.
O kurwa, no teraz wszyscy uppercuta muszą mieć się. Dawaj go sobie przeszukaj. Go give up. If you solo, I can give up. Już zaraz powinien podnieść. Pusto. Zgasł?
Mhm. No spalił się. Czy już kilka razy może wstał tam i potem...
Tak. No to lecimy.
No.
Albo wyszedł.
Albo wyszedł, no.
Ty masz 5, nie? Czy ile masz?
4. O, patrz.
To dobrze, bo ja mam 0.
Popatrzyłem.
Bo ja na niego wszystko zużyłem. Byle nie poszli do wyjścia.
Matis.
Jeszcze tu szybko ruszę po muchy, bo na górze były. A mogą się przydać. I my mamy Reditun teraz, to jak stracisz HP, to od razu ten. Od razu, jak pasek na przykład stracisz, nie?
Mhm.
To używaj E i ci się pokaże takie, co możesz na przykład
No ja wiem.
podnieść, nie?
No, odnowić sobie.
Tak.
Idę do wyjścia.
Pierdolisz.
Mhm. Możemy ściąć. Trochę.
No ale nie dogonimy. Nie jesteśmy w stanie ich dogonić.
No.
Chyba że coś ich tam zatrzyma.
Mi się wydaje, że nie. Nie ma co już.
Ta, za dużo teamów padło, nie?
No.
Ta, oni już na wyjściu. Nie ma chuja, nie jesteśmy w stanie.
No.
No, teraz niech se strzelają, kurwa.
O.
Jakie chuje, no. Ciekawe, czy już kleksa w majtach mieli, czy... Nie idę odliczać już, nie?
Mhm.
No. Kurwa, ale mogliby zrobić coś takiego, że masz na przykład wszystkie bossy na jednej mapie i więcej teamów, ty. Jakiś kurwa taki event by sobie zrobili.
Znaczy wiesz. Jakby wszyscy byli tak mieli być, to by dużo było teamów. A że nie zawsze tak wczytuję, nie?
Nie przebija to, nie?
Przybija. Biją mnie.
Zostajesz?
Raz dostałem. Nie, nie przybija. O.
No tu przebija tylko te kawałki, ale tak całej? Ty, przebija.